Witam wszystkich, tutaj Grodzisk i zapraszam do obejrzenia meczu. Meczu to jest jeden z meczy z BlizzConu. Jest to mecz pomiędzy EG Idra a Liquid HuKiem. To znaczy teraz już to nie jest Liquid HuK, tylko to jest EG HuK, czyli że to jest mecz pomiędzy dwoma graczami z klanu EG. Tak, co mogę powiedzieć na temat tych graczy? Mamy tutaj najlepsze, można powiedzieć, przez wielu ludzi, przez wielu streamerów, przez wielu graczy nazywany w ogóle, stwierdzam, że to jest najlepszy zerg na świecie na chwilę obecną. A tutaj mamy jednego z najlepszych protosów na świecie, jednego z najlepszych protosów na świecie, czyli chodzi oczywiście o HuKa. Tak, mamy już tutaj pylona postawionego, pylon postawiony tutaj tak w tym miejscu, żeby w razie czego postawić jakiegoś forge'a albo gatewaya. Chodzi oczywiście o zaolinowanie się, ponieważ najprawdopodobniej HuK będzie chciał przejąć wczesną ekspansję. A co robi Idra? Idra mamy już 14, czy będzie 14 pool, czy 14, czy 14 hatcha. Na razie na to się nie zapowiada, z tego względu, że ma mało ilość minerałów, najwyżej będzie stawiał spawning poola, tak dokładnie, spawning pool, później następnie pójdzie hatcherka najprawdopodobniej, chyba że tutaj HuK pokusi się o jakiegoś takiego jakiegoś szybszego pusha, chociaż na to się nie zapowiada, ponieważ replay ma aż 22 minuty. Nie, rozmieniałem to, ponieważ moim zdaniem to bez sensu, niektórzy streamerzy, casterzy tak to zasłaniają, żeby nie, o, nie pokażę wam, ile trwa ten replay. No ale to nieprawda, ponieważ wystarczy zobaczyć, ile ten replay będzie miał czasu. I wtedy już wiecie, ile ten replay będzie miał. No ale już schowam gdzieś 22 minuty. Tak, spawning pool wybudowany, mamy gaz, nie, nie mamy gazu, nie będzie speeda do lingów. Za to, co tutaj robi HuK. HuK stawia drugiego pylona i Forge'a. Forge nie będzie robił tutaj najprawdopodobniej żadnego Cannon Rusha, nie pokusi się o to, ponieważ Forge jest troszeczkę spóźniony, troszeczkę za późno został postawiony. Mamy już tutaj Queena. Queen za chwilę tutaj wyskoczy. Mamy tutaj dwa zerglingi, coś mi się tutaj tnie. Nie wiem dlaczego, zaraz zrobimy pauzę. Ja tutaj opcję na ultra wszystko. Wow. Tak chyba zrobimy.
Wróć do gry. Raczej już się nie powinno nic ściąć. Tak, mamy tutaj lingi. Dwa. Które tutaj... Zaraz, nie, myślałem, że da się tak zrobić. Mamy tutaj probkę, która właśnie tutaj się schowała o w tym miejscu. Nikt jej na razie nie zauważy, chyba że jakiś overlord podleci. Hatcherka za chwilę zostanie wybudowany, jeszcze tylko 4, 3, 2, 1 i hatcherka wybudowana. I już mam tutaj od razu transfer dronek. Protoss troszeczkę szybciej wybudował swoją ekspansję. Zobaczmy, jak tam jednostki, nie, to są utracone jednostki, o tutaj jednostki. Mamy 24 workery do 21, czyli że no Zerg troszeczkę w ekonomii dostaje, lekko mówiąc, po dupie. Rzadko się spotyka, żeby Zerg miał mniej workerów od Protossa czy też Terrana. Ale no to jest między innymi spowodowane tym, że Idra tutaj stawia swoją trzecią, drugą haczerkę stawia, będzie miał już trzecią. Tutaj właśnie dobrze HuK właśnie tutaj sprawdza, zobaczył, tak, zobaczył, że jest tutaj już ta haczerka w budowie. Tutaj Overlord nadlatuje od tyłu, bardzo mądrze, bardzo dobrze. To tak jak Zerga wstał, właśnie tutaj nadlatuje i będzie tego skautował. Mamy kolejnego pylona. Widać, że na ekspansji nie ma gazu, nie ma gazu, chociaż HuK ma dość mało, w ogóle HuK jedzie tylko na jednym asymilatorze, czyli że na razie stawia na grę bardzo makro, ma ponad 400 minerałów na swoim koncie, 500 już nawet teraz minerałów. Mam tutaj kolejny transfer dronek tutaj. Tutaj biega ten Zergling i dopadnie tą probkę. Sprawdźmy tutaj w produkcji haczerka. Haczerka, gdzie mamy tutaj haczerka? Nie, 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 nie wiem. Węgarnia. A, ma tutaj mamy makrohacze do produkowania większej ilości jednostek. Tutaj ten Overlord troszeczkę oberwał od tego sentry. Niestety sentry nie może postawić force fielda tutaj w powietrzu. Tutaj słyszę, że coś się dzieje. HuK niszczy swojego pylona, który tutaj, ale trochę tego tutaj, tego chyba się troszeczkę zagapił, o ile dobrze widzę, bo jak zniszczy tego pylona, To nie zostanie zasilone tutaj. Tak, ten gateway nie jest chyba, nie, jest zasilony, tylko przez którego pylona. Przepraszam bardzo. Ten sięga dotąd. Ten sięga dotąd. Tak, HuK zniszczył pylona, który właśnie tutaj zasilał tego gatewaya. Mamy tutaj już sporą ilość zerglingów. Mam tu już sporą ilość zerglingów. Mam tutaj Spore Crawlera, czyli że Idra tutaj obawia się jakichś Void Ray, czy też Phoenixów, a także Dark Templarów. Mamy Roach Warren, który już ma zamiar Idra tutaj coś przeatakować. Tutaj ten jeden zergling został wysłany na totalnie stracony, zaraz ten zergling też zostanie stracony. Mamy tutaj speed dla lingów, metabolic boost tak zwany. Tutaj te zerglingi lecą, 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 ale tutaj raczej się nie przedostaną, ponieważ tutaj stoi ten jeden kanon. Zresztą tutaj można szybko przywołać te jednostki. Tak, nie zasilony, tak jak mówiłem, ten gateway nie był zasilony, czyli że no, jednak miałem dobre oko. Tak, co tutaj, te trzy zerglingi tutaj są, a mamy już tutaj masę zerglingów, które tutaj wpadają, niszczą tego expa, tutaj do force field został rzucony w obawie o atak Idry, ale Idra nie pokusił się o atak z tego względu, że tych stalkerów jest tutaj troszeczkę za dużo i te sentry mogłyby dość szybko zaforcefieldować właśnie Zerga. Właśnie widać, jak są niszczone te zerglingi przez te stalkery. Mam tutaj trzy dodatkowe zeloty, dwa... Wow, coś mi się odbija, przepraszam bardzo. Zresztą jak zwykle mi się coś odbija. Nie, nie jest za dużo piwa. Można powiedzieć, że za mało chyba. <laughs> Tak, ekspansja już druga ekspansja, trzecia baza, trzeci Nexus. Został wbudowany transfer probówek, troszeczkę tutaj bardziej by się przydało zabezpieczyć tą bazę. Mamy tutaj zerglingi, próbowały wbiec do bazy, ale tutaj zostały ładnie zwarpowane te stalkery, jak to mówi Morglum, stalkery. Mamy Robotics Facility, co będzie produkowane, czy Observer, czy też Immortal. Mamy tutaj dość dużą ilość stalkerów, jak to mówi Morglum, jeszcze raz, pozdrawiam bardzo. Mamy tutaj dość dużą ilość roache, które no, są dość dobre przeciwko tym stalkerom, no teraz jakoś mi się na stalkery przyszło.
Tak, jak widzimy to w zakładce produkcyjnej dość dobrze idzie w upgrade'y, jakie tutaj już ma. Zerglingi mają +1 do ataku, Roache mają po 0 akurat, jak tam u Protossa, Protoss 1, 1, 1. Mamy tego Opsa, mamy Opsa i mamy ile tutaj zbudowany, aż 3, zaraz, no przecież tutaj mam 3 fotokanony i 2 pylony dodatkowe. Tutaj plus 2 do ataku już buduje HuK. Tutaj te zerglingi gdzieś tutaj lecą, tutaj na górę. Co tutaj robi Zerg? Skupmy się na tym. Spire. Buduje Spire, właśnie oto Spire, o, proszę bardzo. Spire w budowie. Kolejna haczerka, o tutaj kolejna haczerka już się kończy budować. Overlordy i infestory. Infestory, które mają za zadanie rzucać owe fangale. Mamy także zagrzebanie, zakopanie, jak to woli, budowane, wymyślane przez Zerga. Co robi Protoss? Protoss opracowywuje Blink, +1 do obrony, plus 2 do ataku i Robotics Bay. Robotics Bay, ja tutaj nie zauważyłem, że te Zerglingi wbiegają tutaj w linię minerałów. Wbiegają w linię minerałów Protossa. Te probki zostały rzucone do ataku, ale te zeloty zostały tutaj zwarpowane, ale one zostaną szybko zniszczone, ale tutaj już posiłki nadlatują i tutaj HuK wie, że się wybroni, dlatego wraca, cofa te probki. Tutaj o jedną probkę jest za dużo na tej w naturalu. Moim skromnym zdaniem natural powinien być troszeczkę mniej eksploatowany, a z tegoż to powodu, że zawsze natural zostaje, tak jakby można powiedzieć, ostatnią bazą, czyli że jakby tutaj te inne ekspansje zostałyby zniszczone, to można jeszcze wyciągać te minerały z naturala. Tak, mam tutaj masę zerglingów aż na trzy strony, roache i infestory. Mamy tutaj tego opsa. Czy widzi tutaj tego opsa? Nie, nie widzi. Ale tego opsa. Tutaj ten gateway zostanie zaraz zniszczony. Zniszczone tutaj te fotokanony. Coś tam działają, ale na roache to nie jest zbyt dobre są te fotokanony. Tutaj stalkery już podchodzą. Kurczę, znowu stalkery powiedziałem. Stalkery podchodzą i kolejny gateway zostaje wbudowany, ten zniszczony. Mamy tutaj parę zerglingów, dokładnie 5. Wejdzie w pogotowiu. Tutaj jeden stalker wchodzi.
I tutaj już HuK chce postawić ekspansję, ale tutaj stały te zerglingi, ale już zostały zniszczone i już można postawić tą ekspansję. Mamy Robotic Bay i jest budowana Expanded Thermal Lens. Mamy koruptory, a co za tym idzie Great Spire. Tak, mamy Great Spire. Mamy +1 w Volui Karaps latających zergów, poziom pierwszy, który wzmacnia pancerz wszystkich jednostek latających zergów. Ja to mówię po polsku, ponieważ mam polską wersję, ale to chyba dla takich początkujących graczy, którzy jeszcze się dokładnie nie znają na upgrade'ach, na StarCrafcie, to nawet lepsza jest polska wersja. Co my tutaj mamy? Mamy Templar Archives, którzy najprawdopodobniej za chwilę będą, tutaj mamy czar wymyślany, za chwilę najprawdopodobniej będę sam stawił. Tak, Zerg stawia już kolejną bazę. Nie mam pojęcia, jak to się stało, że Zerg ma większy limit niż 200. Tutaj do bitwy doszło. Tutaj te jednostki powinny się cofnąć, ponieważ armia Zerga już tutaj nadchodzi. Dwa force zostały rzucone, tak, żeby mamy limit ze strony Zerga, także ze strony Protossa, Fangale rzucone tutaj na te stalkery, te Broodlordy już tutaj swoje robią. Tutaj chyba nie widzi, nie rozpoznaje tych dwóch zelotów, które tutaj te kameleony dwa latają za tą armią. Nie wiem, czy HuK tego nie widzi, nie rozpoznaje, że to nie są jego zeloty. Bardzo, bardzo dobrze mu to wychodzi, Idrze. No i mamy wymaksowanego Zerga, za chwilę będzie wymaksowany Protoss. Mamy tutaj Spine Crawlery, które podchodzą coraz bliżej, coraz bliżej. Mamy koruptory. Psionic Storm opracowany +1 do osłon dla Protosów. Kolejnych 5 fotokanonów, tak właśnie o, w tym miejscu są budowane te fotokanony. Za chwilę wszystkie, kurczę, pogubiłem się. Za chwilę wszystkie upgrade'y będą po stronie Protossa, tak, ponieważ ma już wszystkie, już kończy się budować, wymyślać plus 3 do obrony, już mamy plus 2 do osłon.
Mamy Psionic Storm, za chwilę Psionic Storm się skończy budować, tutaj te zerglingi podlatują. Mamy Void Raye, ale to są halucynacje te Void Raye. Chyba dobrze zobaczył, że to są halucynacje. Widać, jak tutaj limit Zerga bardzo spada, spada, spada i cały czas spada 130 do 150, Zerg dostaje po dupie jednym słowem. Tutaj kolejne Spine Crawlery zostają zniszczone, tutaj kolejne dwa Broodlordy, tutaj koruptory, koruptory też zmienione w Broodlordy. Nawet nie atakują tych kolosusów. Tutaj no już Idra wszystko odrobił. Idra wszystko odrobił, limit, teraz jest limit troszeczkę porównywalny z własnym jak tam armia. Armia, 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 armia i koniec. GG. Idra opuścił grę, HuK opuścił grę. HuK wygrywa pierwszy mecz. To jest best of three. Zaraz zobaczymy, jaki będzie drugi mecz. Jeszcze ktoś nie wyszedł, jeszcze ktoś nie wyszedł. Zaraz ile ten jeszcze replay będzie trwał, jeszcze chwilkę. Widzimy tutaj, od razu popatrzymy się na utracone jednostki. Tak, Zerg stracił o dwa razy więcej minerałów, bo aż 15 tysięcy minerałów. Protoss stracił tylko 8 tysięcy podczas tych wszystkich potyczek. No i Zerg tutaj miał <laughs> te kameleony, które cały czas biegały za tą armią, które biegały cały czas za tą armią Protossa. No, długo jeszcze ten replay, o Jezu, to jeszcze kupę, dobra. Nie będziemy się patrzeć. No to tak, zapraszam do obejrzenia kolejnego meczu, którego już teraz nagrywam. I jeszcze jedno. Nie wiem, czy zauważyliście, ale jest lepsza jakość mojego głosu. A z tegoż to powodu, że kupiłem nowy mikrofon, tak? Nowy mikrofon. Myślę, że mnie lepiej słychać, o wiele lepiej słychać. Ja już się biorę za nagrywanie drugiego replaya.